Świetne pytanie. Odpowiem tak troszeczkę nie po kolei. Posłuchajcie. Egzamin na prawo jazdy to jest egzaminem państwowym. Nikt was tam nie będzie po główce głaskał, nikt was tam nie będzie tam dbał o was, żebyście przypadkiem coś tam źle nie zrobili, bo ja pomogę. Nie, nie ma tego. To jest egzamin państwowy. Hello! Liliana, spoko, dobra, po kolei. Ja tylko mówię, jak do tego ludzie podchodzą, bo im się wydaje, że <laughs> ha, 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 da się przyciemnić na egzaminie. Ni cholery się nie da przyciemnić na egzaminie. Wszystko jest rejestrowane. Więc jeżeli zaczął padać deszcz i do tego samochodu idziecie, nie padał deszcz, nie? Nagle zaczął padać deszcz, do samochodu idziecie, robicie przygotowanie do jazdy, coś tam, potem robicie łuk, dojechaliście do końca łuku, powiedzmy, że włączyliście wycieraczki, jeżeli o tym pomyśleliście, cofacie nagle, kurczę, ni cholery, nic nie widać, bo jest deszcz na szybach, na lusterkach, oblałam egzamin na prawo jazdy, bo padał deszcz, bo nic nie widziałam w lusterkach. Trzeba było przed jazdą samochodem w ramach przygotowania do jazdy wytrzeć sobie te lusterka i szyby. No ja jako kierowca tak robię. Ok? Jeżeli pada śnieg, sytuacja jest taka sama. A właściwie jeszcze jest nieraz jeszcze gorzej. Na przykład trzeba włączyć ogrzewanie tylnej szyby. Trzeba ten śnieg sobie zgarnąć. Nikt za was tego nie będzie robił. Jesteście kierowcami przyszłymi. Sami o siebie musicie zadbać. No i wracając do tych nieszczęsnych drzwi, jeżeli te drzwi są faktycznie niedomknięte, no to po prostu wypinacie pasy, zostawiacie samochód na włączonym zapłonie, zamykacie swoje drzwi, patrzycie, kontrolka się świeci, zamykacie drzwi z boku, kolejne, kontrolka świeci. Idziecie z drugiej strony, domykacie kolejne drzwi, patrzycie na deskę rozdzielczą, kontrolka zgasła. Aha, dobra, spoko, znalazłam te drzwi, które są niedomknięte. Nikt za was tego nie będzie robił.